Wśród zwierząt od dawna jasna jest sprawa, że mycie zębów to świetna zabawa.
W moich stronach krąży legenda, że w górach żył smok o przepięknych zębach. Zamiast ziać ogniem, smok miał szczoteczkę. Traktował ją jako swą zabaweczkę. Uwielbiał zęby myć nią od rana, bo idealnie była dobrana. Aby działanie miała czyszczące, smoczek ją zmieniał co trzy miesiące.
Może wybierzmy się na wycieczkę, zobaczyć smoka i tę szczoteczkę.
Szli tak wesoło przez lasy i góry, machało im słonko, uśmiechały się chmury. Smoka w zasięgu wzroku nie było, choć niespodzianek wiele się kryło. Pierwszy szczoteczkę znalazł króliczek.
O!
Zerwał ją z drzewa, wchodząc na kamyczek.
Ta jest idealna, o takiej marzyłam. Pasuje jak ulał, taką ją wyśniłam.
Potem swą szczotkę znalazł pingwinek. Wypatrzył jej główkę w rzędzie choinek.
Wiecie, urzekła mnie swym kolorem. Myślę, że będzie świetnym wyborem.
Żyrawka długo swojej szukała. Kręciła głową, wszędzie zerkała.
Chyba straciłam wszelką nadzieję.
Na to króliczek głośno się śmieje.
Głowa do góry, tutaj się kryje. Popatrz, nawet ma taką jak ty szyję.
Jak delikatnie ząbki masuje, jak leży w łapce, wszystko pasuje.
Szczotki na plecy i szybkim krokiem. Będziemy w domu jeszcze przed zmrokiem.
Nie było smoka. Cóż, nie ma sprawy. Cel osiągnięty naszej wyprawy. Od dzisiaj każde zębów mycie z taką szczoteczką to będzie przeżycie.